Zarysowałeś auto i panikujesz, jak dobrać lakier? Spokojnie, w tym filmie pokażę Ci, jak w mgnieniu oka znaleźć kod lakieru w Twoim samochodzie, żebyś mógł dobrać idealny odcień bez zgadywania. To prostsze, niż myślisz. Zaczynamy! Gdzie szukać? To klucz do sukcesu. Pierwsze miejsce, gdzie powinieneś zajrzeć, to okolice drzwi kierowcy. Często na słupku B, czyli między przednimi a tylnymi drzwiami, albo na wewnętrznej stronie samych drzwi, znajdziesz specjalną naklejkę lub tabliczkę znamionową. Tam, obok numeru VIN i innych danych, powinien być widoczny kod lakieru. Zazwyczaj to 3- lub 4-cyfrowy ciąg znaków, liter i cyfr. Jeśli tam go nie ma, nie panikuj. Sprawdź pod maską silnika. Czasem jest na kielichu amortyzatora, na błotniku albo na poprzeczce. W niektórych autach, zwłaszcza tych starszych, kod lakieru bywa też w bagażniku, najczęściej pod wykładziną lub na specjalnej wlepce, szczególnie w grupie VK. Trzeci trop to książka serwisowa lub instrukcja obsługi Twojego pojazdu. Producenci często umieszczają tam wszystkie kluczowe dane, w tym kod lakieru, więc warto tam zajrzeć. Jeśli wszystkie fizyczne poszukiwania zawiodą, masz jeszcze jedną opcję. Dekodery VIN online. Wpisując numer VIN, możesz czasem uzyskać dostęp do specyfikacji technicznej, w tym koloru lakieru. Pamiętaj jednak, że nie zawsze jest to w 100% precyzyjne źródło informacji o kodzie lakieru. W ostateczności zawsze możesz podjechać do ASO lub dobrego serwisu lakierniczego. Tam specjaliści pomogą Ci zidentyfikować kod bezbłędnie. Teraz już wiesz, gdzie szukać kodu lakieru, żeby Twój samochód znów śnił. Jeśli ten film okazał się dla Ciebie przydatny, nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału po więcej takich praktycznych porad. A teraz krótka autopromocja. Jeśli ten film Ci pomógł, to bardzo proszę, zajrzyj do mojego sklepu enimo.net. Znajdziesz tam tanie i praktyczne akcesoria i gadżety do Twojego auta, które są też fajnym pomysłem na prezent. Link w opisie pod filmem lub po prostu wpisz enimo.net. To wszystko, dzięki i do usłyszenia.